A to, kurde, Abi. Dobrze się czujesz? Lepiej ode mnie? Czy lepiej nie gadać? Dzisiaj już wezmę markera. Zaznaczamy. O, jest szósty, proszę Państwa, piątek, szybko tydzień zleciał. Arlety, Leonarda i Feliksa. Wszystkiego dobrego solenizantom, wszystkiego dobrego wszystkim oglądaczom, wszystkiego dobrego dla Abi. I gitara, pijemy kawę i robimy coś. Jak kawa jest, to znaczy, że dobrze się czuję. Się wyleżałem wczoraj i dzisiaj robota będzie robiona. Mnie nic nie powstrzyma. Nie powstrzyma mnie nic, ani korona, ani karakan. Suchy, dzięki bardzo za kozę i jeszcze za rury, które przyjdą do komina 6 metrów. I ogólnie za wsparcie, no, że jesteś w porządku człowiekiem. O, suchy, widać z daleka, kurde. Dobra ksywka, Jasiu też ma dobrą ksywkę, o, też widać z daleka. No, mało literek, to znaczy duży podpis. Wszystkiego dobrego. Popić dać? Nie? A piasek przynieść? Przynieść. Przyniosę. O, przy okazji spójrzcie, jak idzie proces tworzenia takiej fajnej papki z ziemniaków i z mielonej pszenicy i mieszanki. Otóż mam całą wanienkę ziemniaków parzonych. To wchodzi to narzędzie. Nie, nie to. O to, które dostałem od Romana. I wtedy gnieciemy całą wanienkę, mamy ugniecionych. Później kroję szpadelkiem, wrzucam tu ile potrzebuję i zalewam wodą. Później kroję swoim narzędziem parę razy i już na koniec wchodzi to. Kolejne moje narzędzie. I tym mielę same ziemniaki w wodzie. Jak już jest jednolita jakaś tam konsystencja mniej więcej, małe grudki, to zasypuję całym wiadrem tej właśnie mielonej pszenicy i mieszanki. I dalej powoli tym robię. No i tam w minutkę jestem w stanie stworzyć wiaderko właśnie takiej fajnej mieszaniny. To idzie teraz dla kaczek z 3-4 łopatki, a resztę dla broilerów. Tak więc tak, no, się nauczył w końcu chyba.
Broilerom najpierw trzeba wyścielić, żeby sucho miały. No i porobione. Ale zobaczcie, ile ściółki mi na tych kurczakach wyszło. No, indyki to praktycznie tutaj nic nie zużywały tej ściółki. Chodziły wybiegowo. No i w lato wiadomo, wszystko suche było. A teraz to jest ciężko utrzymać, żeby było sucho. Cały czas wilgotno na zewnątrz, już nie ma ciepłych temperatur. No i przy ziemniakach wiadomo, to nie to co przy paszy. Pasza jest tak skonstruowana, żeby tam konsystencja odchodów była inna deko. No a tutaj kurde mokro, ale mniej wody za to pobierają, bo mokre jedzą. No, grunt, że nie schudły, nie chudną i to są same kurki teraz, no, żeby były koguty, to może bym miał lepsze porównanie co do tego, jak one rosną na tej mojej paszy. A kurki zawsze są mniejsze, więc tylko tyle widzę, że one nie są chude, bo przy uboju to po prostu były mniejsze, budowa ich jest mniejsza, ale nie są chude, nie? Że adekwatnie do kośćca mają tyle samo mięcha. A kogut jest większy i więcej mięsa, no. O, siemano, Jaćki, Anki i Brunony. Jak tam, kurde, farmer zadowolony. Dzisiaj od razu inaczej, o. Anka sprawdza, czy oby na pewno mój stan psychiczny nie uległ pogorszeniu. Fachowe oko. No, nie jest źle. Jadzia, co tam? Polaru by się zjadło, co? Będzie cieplej. Właśnie, już teraz będę zostawiał im otwarty tutaj, otwartą koziarnię, bo wczoraj przyszedłem, żeby je zagonić. To sobie pomyślcie, że kurde Brunon zgrzytał zębami, kurde, na wybiegu. <laughs> Normalnie mało jajca nie odpadły, nie Brunon? Pizgało, ja leżałem cały dzień, nie kontrolowałem pogody, wiatry były, mrzawka jakaś była. A on pod daszkiem i zgrzyta zębami. <laughs> Brunon, ty masz taką kurde sierść, jak kurde prosiak, znaczy ten, jak, no, jak dzik. O, pokaż ty tutaj. A nie, tu skóra pod tym jest. Gdzie ty puch masz? Kurde. <laughs> Brunon, kitę ma za to dobrą. O. Zimno było wczoraj, dzisiaj tutaj będziecie mieli otwarte, więc się nie przejmuj. Będzie pizgało, to sobie przyjdziecie, poleżycie, odpoczniecie. O. Pasuje? Słyszały wszystkie? To ja otwieram wam drzwiczki na wybieg i zostawiam was w spokoju. Idę kontrolować sytuację na farmie. Obiecałem, to macie. O. Gitara.
Teraz przechodzimy do królików, bo króliki mogą być na końcu, zawsze mają siano, więc nic im się nie stanie. A Bi, zjesz ty to czy nie już? Nie za bardzo jej to podchodzi. Za tłuste, za śmierdzące. To świńska skóra, jakby tam ktoś nie wiedział. Na głębokim oleju pieczona. Przysmak gdzieś poza granicami naszego kraju, a u nas chyba nie ma tego za bardzo. Gdzie kupić przez internet, jak wszystko. A ty się nie zastanawiaj, tylko myśl nad kolejnym odcinkiem. Kocie, żebyś złapał szczura takiego jak ty sam, to by był kurde odcineczek elegancki. Ci powiem. Dobra, karmimy towarzystwo. Księżna? Co do samca? A apetyt ma, kurde. Garść ziemniaków, garść zboża do samca. I ten. Tutaj co się dzieje? Słomy nie trzeba jeszcze chyba nie. Dobra, myślałem, że dzisiaj będzie gorsza pogoda, to bym się zajął remontem klatek, bo mam panele grube. Wystarczy pociąć na paski i ponaprawiać, nie? Poczyścić, ponaprawiać. I bym przyniósł z podwórka. Tutaj ruszt jest chyba zrobiony. Wystarczy go podwiesić. Z podwórka samicę i samca belga bym przyniósł. Dla belga tutaj bym zrobił przedziałek. Tą ściankę wymontował. By była taka klatka jak u terrorysty. No i by było tutaj jednak trzy by były klatki. Albo w sumie tą samicę mógłbym przenieść i tam belga. No nawet lepiej, żeby rozdzielić. Bo będą przez ścianę dwa dorodne samce, to wygryzą dziurę, się pozabijają. No ale nic, na razie to zostawiałem, bo pogoda w miarę, a ja jeszcze muszę jechać na miasto. No i też zobaczymy, dzisiaj muszę z tym garażem zobaczyć, jak on tam się powiązał, ten beton i jak coś kamieni nawieść i z tym zbożem kombinować. Także zaczynam teraz karmienie i lecimy dalej. Już ziemniaków nie ma, zeżarły. Szarańcza. A tu jeszcze walczą. Walczą, walczą! Zjedz to wszystko. Wszyściutko, bo nie będzie telewizji. Nie będzie TVP, kur. O, wszystko nakarmione, idziemy zobaczyć, jak się ma garaż. I znów tam żawka. Kurde, teraz to jesień, to jak jesień wygląda, no. Jeszcze dobrze, że nie jest tak za chłodno, że mrozów nie ma. Ale w styczniu już mogłyby być, styczeń, luty, żeby to była zima, to tak. A później przedwiośnie, wiosna. To by było idealnie, jak dla mnie. A teraz, no, o tyle dobrze, że no, pada, pada i nie będzie suszy na wiosnę. No, niech pada, lepiej trochę deszczu, jak później, żeby dowaliło metr śniegu. Śniegu wystarczy 20-30 centów. Idziemy. O.
Ale fachowiec tu kurde zrobił robotę. Nie wypukało mi tego? No jeden dzień nie padało, to chyba przyschło. O, kurde, no, zaschło elegancko. Kurde, git. O. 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 Wow, o kurde, ale tłusty. <laughs> Nie żałował. Dobra, niech wiedzą, kto tu bogaty. Jak stać, to se sypie cementu. Nie zazdrość, kurde, rób robotę. O. Dobra. Więc elegancko związało, no kurde, tego to nic mi nie wyrwie. <sighs> Dobrą robotę zrobiłeś, farmer, kurde. Aż sam sobie pogratulować mogę. O kurwa. Ciekawe tylko, ile byłoby trzeba dopłacić, żeby cię majdy farbę dali na to, a nie podkład sam. <laughs> No tak, chcesz tanio, najtaniej na rynku, to nie malujmy, kurde. Albo dajmy po jednym nicie, bo po co trzy? O, jak można dać dwa na całą długość. Nie, no tutaj jeszcze jeden, to trzy. Na 2 metry. Kurde, łączenie blachy. To są świry. Żeby nitów żałować, mniej tylko roboty. Znaczy więcej, no bo jeszcze masz na kątownikach z dołu i z góry. No ale wiecie. Jakby ktoś chciał się włamać. O, łomik wyrywa nita szybko, cyk, cyk. No tam jakby były cztery, to samo by zrobił robotę. Także. Blaszak, blaszak, stoi, stoi. Kurde, nie chciałeś płacić, to masz pan teraz. Nie narzekaj. Dobra. Jadę na miasto załatwiać sprawy i tutaj będzie trzeba wwieźć parę taczek kamienia i zrobić miejsce, jakieś paletki, coś na zboże.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.